Kupiłeś pan se Glocka i dostałeś w zestawie takie oto coś plastikowe. Tutaj, o, widzicie, jest też napis Glock. Jest to główna ładowarka. W sumie nie wiem, po co Glock to dodaje. Zaraz wam pokażę, jak to działa. Mamy magazynek od Glocka, główną ładowarkę. Ona tutaj ma taki dzynks, który jak naciśniemy na donośnik, to ten donośnik nam się opuszcza. Przez co możemy załadować nabój. To działa mniej więcej tak, że o, widzicie? Tu nacisnąłem, to nam się schowało. Możemy teraz nabój dać, ale żeby on nam wszedł do końca, to musimy wysunąć trochę tą główną ładowarkę, aż nam ten świecący trzpień tutaj, który teraz się świeci, wyjdzie. I teraz znowu naciskamy, wsadzamy kolejny. Musimy poczekać, aż główna ładowarka nam wyjdzie, możemy wcisnąć. Napiszcie w komentarzu, czy znacie jeszcze jakichś producentów broni, którzy też dodają tak zaawansowane techniczne urządzenie do ładowania magazynków. Wesołych świąt!